Siema widzowie, to w kolejnym odcinku z Plants vs Zombies. Dzisiaj przekonujemy kolejne dwa poziomy rów. I w kolejnych ostatnich dwóch poziomach już mamy bossa. Co jest? Już dzisiaj sobie bossa pokonamy. Generalnie zanim to zaczniemy robić, to zobaczmy sobie, czy nic ciekawego nie ma w sklepie. Z tego co widzę, to chyba nic zbytnio ciekawego nie ma w sklepie. Dobra. Ja sobie lekko przyciszę muzykę, żebyście słyszeli wszystko. I teraz tak, podlejmy sobie nasze kwiatki na początku, właśnie.
Wejdź na OLX.
Ale mnie wkurzają te reklamy, naprawdę, dobra. Podlewamy sobie nasze kwiatuszki, dzięki których będziemy dużo kaski zarabiać. Generalnie jak pójdziecie sobie do shopa, to można sobie kupić za 5000 taką roślinkę. Tylko żeby ją kupić, no na razie mamy to zablokowane, ale to sobie kupimy przy okazji potem. To jak na razie to podlejmy sobie nasze roślinki. Dobra. Mamy tutaj kaskę. Jeszcze raz chyba trzeba będzie je podlać. Bo one muszą urosnąć, wiecie o co chodzi. Urosnąć. Dobra. Już? A ty? To co? O, dobra, właśnie, no, podlana. I teraz chyba już to tyle będzie. No właśnie, teraz nawozimy. I ona urosła i dostałem kaski. 100 kasy dostałem, nice. Jeszcze od tej muszę dostać. Dawaj. Okej. Dostaliśmy 100 kaski, nice. I one urosły, więc naprawdę spoko, a my już wracamy.
Gdyby gracze
Nie, ja nie wiem, nie wierzę w te reklamy, naprawdę. Ach, szkoda mówić, dobra. Idziemy na adventure. Przechodzimy teraz tego kwiatka, potem to jest melon chyba, a potem to jest też kwiatek i tu też kwiatek. No dobra, no to lecimy. <laughs> Wiecie, widzę, by the way, że my dzisiaj w odcinku zdobędziemy wszystkie postacie w Plants vs Zombies, jakie tylko istnieją. Bez kitu. Patrzcie, zostały nam dwie postacie do odblokowania, a resztę to są już takie, wiecie, te mityczne jakby postacie, więc no. A jak na razie to my weźmy sobie tutaj kwiatuszka, weźmy sobie tego kwiatuszka, weźmy sobie podwójnego, podwójnego, tego z masłem, doniczkę. Co by to jeszcze wziąć? Czekajcie. Mamy tutaj z drabiną jeszcze, kurde, nie wiem. Weźmy sobie to właśnie, to jeszcze, no to jest ważne. I przydałoby się na przykład cebulę. Cebula. Ej, znowu robimy tą taktykę, tak! No, znowu robimy tą taktykę, widzowie, z cebulą. Czemu muzyka mi zawsze się psuje? O, od razu lepiej. No zawsze mi się muzyka psuje, no ale dobra. Lecimy. Czemu ja wziąłem łopatę, bruch? Ale to wiecie, widzę. Lecimy, dobra. Stawiamy tutaj słoneczko i musimy tym razem wygrać, bo widzowie naprawdę zostały nam 4 rundy, więc musimy się w miarę postarać. Kurde! O. A czy dobrze zrobiłem w sumie, bo ja chciałem już tak stawić, żeby już od początku gry tak było. Tylko problem jest taki, że kurde ciągle tutaj klikam. Dobra. Jeszcze słoneczko. O nie, mam za mało słoneczek. Będzie problem. Za mało słoneczek mam.
Dobra, postawmy sobie tutaj doniczkę. Okej, jest na razie spoko w miarę. Spoko. Kot mi w ogóle tam coś robi w pokoju, naprawdę super. Jeszcze u mnie w pokoju se siedzi. O, idzie znowu z tej samej strony. Będzie problem. Bo ja tutaj... Chociaż nie no, zdążymy wziąć kabaczka. Zdążymy. Dobra, wiecie co? Czekamy sobie na tego kabaczka, dobra. I jest git, nice. Dobra, stawiamy tutaj słoneczko, stawiamy sobie kolejną jakby cebulę, tak to jest cebula, no, więc no. Mam nadzieję, że powinno jakoś na tutaj wyjść w miarę. Teraz stawiamy na boki te kwiatki, na boki, bo tutaj w środku to muszą być te piszutery, co nie? I teraz musimy sobie, patrzcie, tutaj pójdziemy sobie, weźmiemy sobie jednego pishutera, który da sobie na S z nim radę raczej. Na boku sobie stawiamy kwiatki, bo wiecie, to jest nasza taktyka, ok? To jest nasza taktyka, wy wiecie, o co chodzi chyba. Kto ogląda poprzednie odcinki, to no to wie, o co chodzi z naszą taktyką, z cebulą, co nie? Dobra, stawiamy kolejnego, bo tutaj idzie ten. Mam nadzieję, że mniej więcej zastopują go chyba. Albo nie? Nie no, da radę, powinien dać radę. Chociaż w sumie nie wiem, czy jeden da radę, więc stawmy jeszcze jednego. Dobra, dwa już muszą dać radę, co nie? Bo jak kurde, o, masłem mu walnął, więc naprawdę spoczko. Dobra, potrzebujemy w ogóle 100, 150, żeby kupić podwójne słoneczko. Przydałoby się tak moim zdaniem. Dobra, pyk, tutaj mamy i jest bardzo dobrze. Nie, z drugiej strony mi jeszcze idzie ruch, tam gdzie akurat nie mam tych słoneczek. Dobra, szybko. Słoneczka sobie pozbierajmy. Jedno, dobra, szybko, jest, pyk, dobra. Weźmy od razu strzel masłem. Dawaj, nie, proszę, masło. Masło, o dobra, masło postawił. Bardzo dobrze, zastopował go. Stawiamy kolejnego. I tutaj kolejne w ogóle słoneczko sobie postawimy. Kolejna doniczka, nice. Naprawdę spoko na razie. I tutaj sobie postawimy, o patrzcie, już mamy dwa rządki całe, co nie? To już jest naprawdę pro. Dobra, stawiamy tutaj kolejną doniczkę. Dałoby się kolejnego kwiatka. Ej, nie, nie, nie! Dobra, uff, udało się, naprawdę. Farta miałem, takiego totalnego. Dobra, stawiamy kolejne za 150. Jest w miarę spoko, tylko wiecie co, ja najpierw tutaj postawię jeszcze Pishutera tego spamiącego, bo wiecie, on się bardzo długo odradza, więc przydałoby się go już postawić, co nie? Więc postawimy sobie tutaj go. 250 jeszcze, dobra. Słoneczek dostaje w miarę spoko teraz, więc postawię sobie jeszcze jedno słoneczko, zanim postawię tego Pishutera, dobra. Zaraz będzie ten spamiący, oj tak, oj tak. Jeszcze dwa słoneczka, pyk, pyk, dobra, mamy. Patrzcie teraz, patrzcie teraz, pyk, pyk, ale mu spami. 4 szoty na raz, co nie? Więc naprawdę to jest potęga. Dobra, czekajcie, postawmy sobie kolejne słoneczko tutaj po boku, bo wiecie, musimy trochę pospamić też tymi słoneczkami. Przydałoby się. Musimy tutaj też, o nie, bo zaraz idzie ten podwójny, właśnie.
Dobra, tutaj postawiamy. Dobra, będzie na S teraz na pewno tutaj do zabicia. Tylko tutaj jeszcze postawmy z drugiej strony, widzowie, zaraz tego podwójnego. Będzie mega spoko. Tutaj. O, już mi się odradza ten. Ten za 250. Dobra, to mi się podoba, to mi się podoba. Dobra, szybko potrzebujemy teraz te 250 słoneczek. Bo już mi się już tutaj odrodził z tego, co widzę. Dobra, mamy tutaj. O nie, idzie ten z drabiną! Dobra, musiałem postawić coś szybko przed niego, żeby się obronić, co nie? Żeby on tutaj zjadł sobie. A naprawdę szybko potrzebujemy tutaj to, dobra, daliśmy radę. Fart, widzowie, naprawdę fart. Ech, dobra, możemy iść sobie teraz w sumie postawić jeszcze jednego za 200. Robimy takie, wiecie, dwa rządki. Będzie naprawdę spoko. No i generalnie jeszcze postawmy sobie tutaj tego za 100. Dobra. I jeszcze postawmy sobie te dwa ostatnie słoneczka tutaj po boku, co nie? Tutaj mieć od razu już zawalone. Pyk, dokładnie, czekajcie, słoneczko. Teraz zbieramy sobie na Pishutera za 250, bo ten spamiący jest naprawdę OP. Dobra, mamy już na niego, więc czekam, aż nam się szybko załaduje, co nie? Jest spoko, jest mega spoko na razie wam powiem tylko tyle. Dobra, stawiamy go. Dobrze. I robimy drugi rządek, o tak. Dwa rządki będą tych spamiących Pishooterów. Patrzcie, jak spami. Widzicie, jak spamią? Nice. I zrobimy sobie jeszcze jeden rządek tych takich jakby... Powiedzmy, że sobie postawimy TTT za 100. O nie! Nie! GG. Ale dobrze, że nie zabrał mi tego za 400, a mi się wkurzył, naprawdę. Naprawdę mi się totalnie wkurzył. Dobra. Czekajcie, stawiamy tutaj to. A jeszcze możemy to za 150, dobra, nice. Nice, nice, nice. Teraz sobie postawimy jeszcze przed nimi. Możemy w sumie kolejnych za 200? No w sumie to ma sens, dobra, <laughs> kolejnych za 200 stawiamy. Robimy, wiecie, widzę takie mega pro komba. Słuchajcie. Tutaj, patrzcie w ogóle, jak tu idzie, co jest. O kurde, dawaj, zabijesz go. O, za... Aha, dobra, widzowie. Bo te ziemniaki jak rzucą kostkę masła, to one mogą zabić tego pająka. Tylko że ten pająk wtedy... O, dobra, jest git, widzę. Już myślałem, że nam zniszczy tego. Dobra, jest bardzo dobrze. Tutaj idziemy, tak sobie postawimy. Nie no, widzę, naprawdę spoko idzie. Dopiero drugi finał idzie. W ogóle, o nie, bo ja muszę usunąć teraz te słoneczka. Wybaczcie, słoneczka, please. Bo tutaj muszę postawić więcej tych spamiących. Muszę sobie po boku stawiać te słoneczka, dobra. Usuwamy tego jeszcze, niestety. I jeszcze ostatniego usuwamy. Przepraszam. Przepraszam, wybaczcie. Nie, czemu on mi po boku strzela? On mi niszczy te podwójne słoneczko. O ty chamie. Chciał mi zniszczyć podwójne.
Dobra, patrzcie, jak to spami, co jest. Dobra, stawiamy kolejnego za 100 i to już ostatni, okej? Na razie już nie musi. Dobra, nice, ale się przestraszyłem. Naprawdę się przestraszyłem, bo jeżeli on mi zabierze tego za 450, to bym się wkurzył totalnie. Dobra, teraz mi, o nie, zabierze mi to słoneczko, ale wiecie, no. To jeszcze nie jest jakieś bardzo, bo widzę, teraz mi już słoneczka nie są potrzebne w ogóle, więc wiecie, więc już się nie będę przejmował za bardzo. No i teraz tak, mamy kaskę. O kurde! Nie! O, dobrze, dostał masłem. Już się bałem powoli, naprawdę. Tutaj to w ogóle, patrzcie, idzie ten i już ginie, co nie? Naprawdę, jest zbyt szybko. Zabiera mi kolejnego za 100, a to na chillu. Na chillu, widzowie, dobra. Mogłem w sumie wziąć, wiecie co? Mogłem wziąć tego. Jak on się nazywa? W ogóle, czekajcie, postawimy sobie tutaj za 200 tego. Tak, <laughs> postawimy tego. Dobra, mamy już całe dwa rządki, bytyfy. Czekajcie, postawmy sobie jeszcze tutaj. Shootera Ej, właśnie to, ale to jest kombo, widzowie. Stawiamy jeszcze z boku tego Pishootera spamiącego podwójnego, żeby jeszcze obił ich przez ten czas, nie? Naprawdę. O nie, on go zgniótł! O, sorry. To mi sklik. Dobra, niech on mi tam niszczy, jak chce sobie. Naprawdę, spoko. Jak chcesz, to sobie niszcz. Dajemy kolejne za 200, ok? Bo tutaj za mało ich mam. Zniszczył mi kwiatka. Super. Fajnie, że mi zniszczyłeś kwiatka, mordo. Dobra. Okej, jest naprawdę spoko, widzowie, z tego co widzę. Naprawdę spoko. I teraz będzie finał. Dobra. <laughs> Jakby, nie żeby coś, ale ja chyba wstawię to na miniaturkę. Całą armię tych, kurde, Pishuterów, bo to jest naprawdę najlepsze combo. Naprawdę. Jeszcze stawiamy tutaj kolejnego, patrzcie, to już bije 12 strzałów, biją same Pishutery. Plus 13, 14, 15, 16 strzałów bije środkowy rządek, co nie? 16 strzałów na hita. O, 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 o. Dobra, damy radę, damy radę. Nie, kurde! Bo mi się myszka zgubiła. Bo mi się myszka, widzowie, zgubiła. Dobra, nice. Mamy kwiatka za 50. Ej, te odcinki będą coraz dłuższe, skoro ten odcinek, znaczy ten odcinek już trwa 12 minut ponad, no to fajnie. Ten kwiatek mi daje złotko, więc aktualnie kasa mi nie jest potrzebna, ok? Dokończmy sobie najpierw tą walkę z bossem i najwyżej na Adventure'u 2 będę go używał. Jak na razie idziemy zdobyć ostatnią postać, czyli Watermelona, tylko teraz będzie boss, więc no, może być trudno. A więc dobra, mamy bossa. Mamy bossa. Boss będzie chyba tylko raz na finale, tak mi się wydaje, więc powinniśmy sobie dać radę, ale zobaczymy w sumie, bo nie wiem, na ile on jest dobry, co nie? Jak weźmiemy sobie znowu ten sam deck, to ja myślę, że boss przegrał. Chyba, o nie, ej, widzowie, bo na bossa chyba cebula nie działa, wiecie co? Cebula nam średnio pomoże tym razem, kurde, właśnie. Ale dobra, spróbujemy, może on przyjdzie akurat wtedy tam, gdzie jest cebula. Postaramy się. I teraz tak, widzowie, przydałoby się w ogóle.
Wiecie co? Czekajcie, tak myślę. Tutaj nie ma pająków już w ogóle, z tego co widzę, więc pająki nam nie będą przeszkadzać. Więc widzowie, weźmy, jeszcze to musimy wziąć właśnie to. I na przykład, co ja brałem w poprzedniej rundzie? W poprzedniej rundzie co ja brałem? Ej widzowie. Co ja brałem w poprzedniej rundzie? Bo jakby brakuje mi jednej postaci. Czekajcie. O czymś zapomniałem. O czymś zapomniałem. Tylko nie wiem o czym. Ej. Kurde, nie wiem co brałem w poprzedniej rundzie. Problem, co nie? Ale nie wiem w sumie. Czekajcie. Ej no. Jest. Ej, czy ja dostałem jakiś jeden rządek więcej, czy co? Bo ja nie pamiętam co brałem, widzowie. Musiałbym na nagraniu zobaczyć, ale to nie chce mi się, więc weźmy, powiedzmy, jaki mamy tutaj deck? To nie wiem, co możemy wziąć. Bruch. Czekajcie, może to. Na osłonkę, tak? A nie, dobra! Dobra, dobra, bo ja nie wziąłem podwójnego. Uff, dobra, widzę, ale bym się naprawdę. Czekajcie, jeszcze muzykę musimy włączyć sobie od nowa, bo się czasami laguje. O, dobra, odlagowała się. Nice, a ja się przestraszyłem naprawdę, bo ja myślałem, że czegoś zapominam, więc naprawdę w ostatniej sekundzie widzę sobie przypomniałem, więc naprawdę spoko. Znowu robimy tą samą taktykę, co nie? Błagam, idzie mi z tej strony. Nie, cebula, cebula, cebula. Cebula! Dlaczego mam tak mało słoneczek? Dobra, udało się. W ostatniej sekundzie. Nice, jeszcze dostał po twarzy cebulą, co nie? To jest godzina 7 już. Kiedy to nagrywam, jest 7 i zaraz muszę iść do szkoły, bo chodzę około 7:30. A więc dobra. A więc niestety, ale to jest smutne, bo bossa dopiero po szkole muszę pokonać, naprawdę. Muszę nagrać odcinek po szkole, jak pokonuję bossa, bo no nie zdążę teraz go pokonać rano. W sensie tę rundę, jakby wiem, że ostateczne rundy będą trwać ponad nawet 20 minut runda z bossem, więc no niestety widzowie, przykro mi, no ale trudno, bo wiecie, widzę, to jest najgorsze, jakby ja jestem takim człowiekiem, który jest niecierpliwy, co nie? Więc będę musiał przez cały dzień tylko myśleć o tym, żeby pokonać tego bossa, naprawdę, no, to będzie najgorsze. Ale dobra, dam radę. 7:04. Okej, damy sobie radę, powinniśmy w max 15 minut uporać się, no i będę miał jeszcze jakieś 15 minut, aby, znaczy wolnego w sensie, no wolnego, więc spoko. O nie, z dwóch stron mi idą, kurde, będzie słabo. Czemu, czekajcie, czemu ja to zrobiłem? Nie, ja jestem debilem. Zapomniałem, że ja mam robić moją taktykę, co nie? Moja taktyka najważniejsza, no.
Czekajcie, trzeba moją taktyczkę użyć. Z dwóch stron mi idą, nie, ja muszę postawić już tego. Już jakiegoś strzelającego, bo inaczej nie dam rady. Dobra, stawiamy też tutaj. Stawiamy tutaj. Bardzo dobrze idzie. O, jeszcze masłem mu przywalił, nice. Ale my sobie weźmiemy kabaczka, okej, na drugiego, bo nie chce mi się... Albo dobra, w sumie może zdążę, dobra, masz. Się pobaw z kukurydzą. Dobra, lecimy tutaj. Mamy już prawie na kolejnego. Dzisiaj pokonujemy wreszcie bossa, więc naprawdę jestem, jakby to powiedzieć, podniecony, coś takiego bardziej. Bo wiecie, bo boss jest... No bo boss jest taką chyba najtrudniejszą postacią w grze, co nie? Bo jest na ostatnim poziomie, tylko że jest jeszcze Adventure 2 i wydaje mi się, że Adventure 2 będzie dwa razy trudniejsze, plus na Adventure 2 jest chyba też boss, który też będzie dwa razy trudniejszy, a więc czeka nas jeszcze dwa razy dłuższa przygoda, co nie? Bo jak skończymy Adventure 1, to jeszcze mamy dwójeczkę, więc... No więc to nie jest koniec gry, okej? Jak skończymy sobie tego bossa, to nie jest jeszcze koniec gry, to będzie dopiero prawie połowa gry przed nami. Nawet nie cała połowa, naprawdę, bo jak pokonamy Adventure 2, to robimy wszystkie badge, jakie są dostępne w tej gierce, no i wtedy idziemy na Plants vs Zombies 2, co nie? Najpierw musimy jeszcze zrobić wszystkie badge, więc no, albo jakieś minigierki jeszcze zagramy za 150 tysięcy, które tam były. To jest drogie dosyć, ale trudno. Może dzięki jakby naszej farmy, czy jak to tam jest, to damy radę sobie pozbierać. W sumie trochę bez sensu wziąłem podwójnego kwiatka, bo raczej będę znowu potem usuwał. Ale dobra, robimy tak, tak, tak. Dajemy tego. Dajemy tutaj to, spamiącego, dobra. Nice. Nasza taktyka. Dobra, tutaj postawmy sobie kolejnego. Za 200. Przy okazji sobie... Wiecie co? Czekajcie. Stawimy sobie... O, właśnie, jeszcze te kwiaty. Albo nie wiecie co, już nie stawiam tych kwiatek. Po tych dwóch stronach sobie postawię kolejnego spamiącego, bo jakby to jest też dosyć spoko taktyka. To czekajcie, bo mi tutaj idą zombiaki z tej strony. Dałoby się jakby postawić kolejną tutaj kukurydzę, dobra. No i jest spoko na razie, co nie? Jest spoko. Tutaj w ogóle ten spamiący zniszczy go na hita. Na dwa hity go zniszczył, no więc w miarę spoko. Czekajcie, mi tu idzie zombiak kolejny. Dobra, mamy kolejnego za 150, weźmy sobie. Pozbierajmy sobie teraz na tego za 250 Pishootera. Mamy, ej, dwa finały są tylko teraz. A nie skapnąłem się w ogóle, wiecie? Nie zauważyłem, że są dwa finały. Ale no dobra, czekajcie, postawmy sobie tutaj kolejnego za 100. Serio, ja nie zauważyłem, że są dwa finały. No ale dobra, to będzie spoko, w miarę spoko. Dobra, pyk, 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 zbieramy sobie. Tu za stówę bierzemy kolejnego. Przy okazji sobie postawimy jeszcze kolejną doniczkę. Tutaj. Boss już idzie! Co jest? Ja nie wiedziałem, że tak szybko. Bosik, nie bulwersuj się. Dobra, idziemy szybko tutaj.
Stawiamy tutaj, o nie, o nie, bosik już nam idzie. Bosik nam idzie, nie. Masz kabaczka. Co? On go zniszczył! Ja nie wiedziałem, że kabaczek jest taki OP, że bossa na hita niszczy. To jest. Ej, zazdro. Ja nie wiedziałem, że ten kabaczek naprawdę jest taki mocny. Dobra, lecimy. Nice, bardzo, kabaczek jest bardzo dobry, co nie? Bardzo dobry jest kabaczek. Dobra, nice. Dałoby się, widzowie, jeszcze tutaj stawimy po boku tutaj te Pishootery, ok? To też, bo może się okazać, że boss w finale, bo będą dwa jednak bossy, że boss w finale przyjdzie sobie z boku, no i będę miał problem, bo nie będę miał w ogóle Pishooterów praktycznie. Czekajcie, czekajcie, widzowie, szybko sobie musimy pospamić trochę. Dobra, jest spoko, jest spoko. Dałoby się tutaj jeszcze jednego za 200. Mam nadzieję, że boss nie będzie jakoś właśnie, że będzie na środku gdzieś boss. A czy najlepiej by było, jakby ten boss był z tej samej strony, co był, bo ja tutaj mam już pospamione dużo Pishooterów. Ale zobaczymy, to się ogarnie. Nie! Sorry, sorry, misklik. Dobra, dajemy tutaj. Za 250 stać nas na kolejnego. Dawaj, 250. Dobra, dajemy tutaj na środek. Oby ten boss był ze środka, naprawdę. To musiałby być totalny fart, żeby ten boss był na środku. Czekajcie, powinniśmy dać radę, mi się wydaje, wiecie? Tylko że stawmy sobie doniczkę. I to, dobra, jest git. Ech, walka finałowa. Dobra, zobaczmy, co nas czeka, co nas czeka. Ale weźmy sobie kabaczka, bo kabaczek jest taki OP z tego, co zauważyłem, naprawdę. On zniszczył bossa na hita, tylko on był obity, więc idzie z tej samej strony. To dobrze w miarę, bo nie jest najgorzej. Dobra, stawiamy tutaj kabaczka jakby co. On już przegrał na Essa on jest. O, kabaczek go se zniszczył na hita znowu. Nie wiedziałem, że kabaczek jest taki OP w Plants vs Zombies 1, że nawet bossa na hita niszczy. Wytyfy. Mamy Watermelona, ostatnią postać, jaka jest tylko do zdobycia w tej grze. A więc widzowie, to jest najdłuższy odcinek, jaki tylko nagrałem z Plants vs Zombies, ponieważ ma już 20 minut. A więc ja się, widzowie, będę z wami żegnał, naprawdę. Widzimy się w kolejnym i to ostatnim odcinku z Adventure Up 1 i pokonujemy bossa. No chyba że przełożę bossa sobie na jeszcze kolejny odcinek, bo nie wiem, ile będzie trwała ta runda. Jeżeli będzie trwała około co najmniej 15 minut, no to wtedy niestety przełożę sobie na kolejny odcinek, no bo inaczej jakby odcinek będzie trwał pewnie prawie godzinę, więc no, ale to zobaczymy. A więc widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. No i cześć.